Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem mamy balans postaci oraz aktualizację w jednym. I tutaj, jak zwykle na miniaturce balansu od Small Giant mamy od razu pokazane, co, czego będzie dotyczyła ta zmiana. Jak widzimy, będzie buff dla Morlowi, mm, zmiana delikatna dla kostiumów. Jedna karta Agat zdecydowanie się będzie różniła niż do tej pory. Zmieniona mechanika używania many, o czym troszkę będzie szerzej, oraz zbufowanie kart. A, aczkolwiek nie wiem, czemu wszystkie karty tutaj mają zieloną strzałkę do góry, bo jeśli chodzi o Elenę oraz Rigarda, no to nie jest to buff, a relokacja statystyk, więc tutaj powinien być jakiś, nie wiem, dwie żółte strzałki goniące się, bo według mnie to nie jest buff, a, znaczy dla Rigarda będzie to buff, ale dla Eleny w mojej opinii jest to debuff. Ok, zmiana weszła już wczoraj, więc jeśli ktoś z Was y, grał na mapkach e, i gracie, nie wiem, bardziej troszkę, znaczy inaczej, inaczej, jeśli zwracacie uwagę na to, co się dzieje mm, po używaniu Waszych kart, no to może ktoś z Was zauważył już, że mimiki nie działają aż tak dobrze, jak działały wcześniej. I właśnie jest to spowodowane tym, że zmieniła się mechanika e, many. I żeby zapobiec temu słynnemu zapętleniu na Wyspie Potworów oraz na Mitycznym Tytanie, e, twórcy wprowadzili takie coś, że w momencie, kiedy bohater otrzymuje manę ze specjalnego skilla e, lub statusu, lub po prostu z pasywki, no to może dostać w jednej turze tylko pięć takich pełnych wzmocnień many, sto procent many. I w momencie, kiedy chcemy pozyskać szósty raz tą manę w ten sam sposób, znaczy inaczej, nie w ten sam sposób, tylko dla tej samej karty, to wtedy zostaje ta ilość many od szóstego razu zredukowana o niewielką ilość. Ale tutaj jest bardzo ważna informacja, ponieważ to trwa tylko w tej samej turze. I co oznacza tura w ogóle w Empires and Puzzles? Tura to jest czas między przesunięciem klocków między sobą, czyli, czyli powiedzmy zaczynamy walkę i wykonujemy jeden ruch klockiem, potem wykonujemy wszystkie jakieś akcje dawania many, czy w ogóle używania artefaktów, używania specy i tak dalej, to to jest właśnie ta tura i jeśli użyjemy klocka po raz kolejny, to tura się kończy. I żeby Wam to zobrazować, zaraz Wam pokażę to w filmie, jak to działa aktualnie na mimikach.
Co jest dalej nam w informacji, że te efekty nie wpływają, znaczy inaczej, jeśli dostajemy manę z, ze źródeł takich jak oddziały, czy, czy właśnie artefakty bitewne, mała mana, średnia, duża, no to dostajemy dalej sto procent tego, co mieliśmy otrzymać. Więc teraz, czy coś się zmieniło? Jeśli chodzi o samą rozgrywkę, którą wygracie, czyli P V P, czyli po prostu, nie wiem, wojny, najazdy, to tam nie odczujecie w ogóle tej sytuacji, bo i tak nie jesteście w stanie użyć doładowań many więcej niż pięć razy w jednej turze. Musielibyście mieć same karty doładowujące manę i jeszcze ty, mimika, którym zabijecie trzy karty i wtedy może ta szósta kart, te szóste doładowanie many byłoby widoczne, aczkolwiek jest to praktycznie niemożliwe do wykonania, więc nie ma co sobie tym zaprzątać głowy. Wszystkie połączenia, które używaliście do tej pory, czyli Xolpot z wolnymi kartami fioletowymi na dziewięć klocków, czy Hathor z szybkimi kartami na sześć klocków, czy z wolnymi kartami na dziewięć klocków, czy z bardzo wolnymi, jeśli użyjecie Barda, Beowulfa i Hathor, to, to bardzo wolne karty też się odpalały na dziewięć klocków. I to wszystko po prostu pozostaje. Jedyne, co twórcy zrobili i bardzo dobrze to zrobili, chociaż czy tak bardzo dobrze, znaczy dobrze, bo to, bo to było przegięcie, wyniki kręcone na mitycznych tytanach były nieosiągalne dla nas śmiertelników, aczkolwiek wielki ukłon dla A T G, czyli gościa, który wymyślił tą pętlę, odkrył ją, ponieważ to jest po prostu no taka, wiecie, perełka, czy, czy, czy po prostu umiejętność korzysta-, korzystania, grania w, te, w tą gierkę, bo, bo tak naprawdę duża część graczy gra tylko po to, żeby odpalić sobie, załadować sobie kartę, odpalić spece, nawet nie patrzy, ile te spece zadają obrażeń, nie patrzą, w jaką klasę biją, czy to wejdzie ten spec, czy nie wejdzie, czy się wyciszy, czy się nie wyciszy, czy ktoś się z tego nie wyleczy, z tych obrażeń, po prostu na to zazwyczaj nie zwracamy uwagi. A już w ogóle wychwytywanie smaczków, co zrobić, jak to zrobić, żeby karty przyspieszać i, i, i móc je załadować przed tym, zanim zginą, no to niewielka część graczy tego, z tego jakby korzysta, się tym lubuje w szukaniu takich, takich nowinek i myślę, że A T G bardzo dobrą robotę wykonał, wynajdując taką pętlę. Brawa dla niego, no ale skończyło się, więc też brawa dla Zyngi, że, że zareagowała w taki sposób, bo po prostu przyznali się do błędu, nie mieli takiego czegoś w zamiarze do stworzenia, bo byłaby inna sytuacja, gdyby oni chcieli świadomie, żeby tak coś powstało i wtedy by mogli powiedzieć: kurde, brawo gościu, ale żeś to wykminił, rozgryzłeś coś, co myśleliśmy, że nikt do tego nie dojdzie, masz tu jakąś nagrodę. No i dostał nagrodę w postaci: ej, chciałeś nas wydymać, także, także my teraz wydymamy Ciebie i blokujemy Ci tą pętlę, szukaj teraz innego buga w grze. Tak czy inaczej wróćmy do sedna sprawy, zobaczmy na mapce, jak teraz działa sprawa właśnie tych, co to znaczy, żeby wam zobrazować, czym jest ta tura. Dobra, mamy naładowane mimiki. I teraz tak, używając mimika, był ruch klockami, zaczyna się moja tura. I to jest teraz czas, kiedy mogę, mogę używać specy oraz artów. I używam mimika, który, jak wiemy, po zabiciu celu otrzymuje trzydzieści trzy procent many. I te mimiki, co biją w trzy cele, otrzymują sto procent many. Yy, oczywiście dlatego, że tutaj otrzymują ze specy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale oddział generuje też manę i dzięki temu mamy ponad sto procent. Więc teraz tak, zabijamy, dostaję sto procent many i kiedyś było tak, że można było mimikami robić mapy bardzo szybciutko, dosłownie w piętnaście sekund, no bo były cały czas załadowane. I w momencie teraz zabicia trzech celi dalej jest ta sama tura, bo nie ruszyłem klockiem, zabrakło mi troszkę many. Jak widzimy, czwarty i piąty potwór dał mi manę w stu procentach, a szósty potwór już jej dał, no patrząc po pasku, zamiast trzydziestu trzech procent to dał mi, nie wiem, dwadzieścia pięć procent. Strzelam teraz, nie wiem dokładnie ile jest ta redukcja many, ale jest. I w momencie teraz, żeby Wam to jeszcze bardziej pokazać, to przejdźmy do takiej sytuacji. Mam tego mimika, tego samego, dostaję manę pełną. Teraz wiadomo, nie dostanę pełnej. Wykonuję ruch, czyli wykonałem turę, poszedłem do kolejnej tury i znowu dostanę pełną manę. I tak to właśnie działa. W momencie, kiedy ruszycie klockiem, ponownie możecie ładować się na, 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 na fulla. Czyli to jest właśnie tura. Ruch między jednym a drugim, inaczej, moment między pierwszym a drugim ruchem klocka. To jest tura i to sobie trzeba zapamiętać. Jak dobrze wiemy, niedługo będzie event, w którym będziemy mogli wylosować sobie postacie halloweenowe z, i yy, z Morlowi. Morlowia dostaje dzięki temu buffy, żeby, wiadomo, zachęcić do rozgrzania bramy, jak to nazywają gracze. Yy, I tutaj mamy akurat dosyć znaczące te zmiany, ponieważ pasywka Morlowi yy, ma teraz szansę na wykradanie buffów z pięćdziesięciu na sześćdziesiąt pięć procent podniesione.
I w momencie, kiedy to robi, mm, bezpośrednie obrażenia są zwiększone prawie ponad dwukrotnie, czyli do stu pięćdziesięciu procent, a bo-, bonus kostiumowy, y, znacznie się podnosi i to jest akurat na plus, bo jak wiemy, sezon pierwszy ma już mocno rozwinięte te statystyki procentowe, a niektóre właśnie, e, rodziny dalej zostały mocno w tyle. Jedną z tych rodzin była Morlovia, ale teraz plus pięćdziesiąt procent do ataku, defa pięćdziesiąt pięć do życia i pięć procent do many y, robi te karty z powrotem grywalne. E, tylko co jest też ważne w tej sprawie, kradzież tych wzmocnień dotyczy tylko, ten buff dotyczy tylko na ten moment, e, podstawowych kart, czyli tutaj właśnie widzimy Alucarda, e, w klasycznym stroju, e, znaczy inaczej bez stroju, klasyczny Alucard, który ma te właśnie podniesione już buffy do stu pięćdziesięciu procent obrażeń wszystkim wrogom i większy, większa szansa na wykradanie, a tutaj Alucard w kapeluszu tych, y, buffów nie otrzymał. Myślę, że to jest raczej błąd twórców, gdzieś niedopatrzenie i zostanie to na dniach mm, wyrównane, żeby kostiumy również miały taką, mm, no wiecie, y, te, te, te wzmocnienie zrobione. I ogólnie na ten moment jestem trochę w szoku, bo zazwyczaj, zazwyczaj było tak, że jeśli nie miało się kostiumu do danej karty, to te pasywki no nie były gdzieś tam ruszane, uwzględniane, dodawane, a teraz, y, właśnie te podstawki tą zmianę otrzymały, a kostiumy nie. Tak, ale to mówię, to jest raczej krótkofalowa sprawa. Agat, y, istotna zmiana, on do tej pory i tak już był mega grywalną kartą, bił jako snajper bardzo mocno. Y, jego mechanika w ogóle działania i przyspieszenia go do, y, bodajże sześciu klocków, y, je-, była i tak już, y, wspaniała, nie mam tej karty i wcześniej był snajperem, a teraz będzie bił również we flanki tego celu. Tylko pomniejsze obrażenia, a pomniejsze obrażenia, no przypominam, są o połowę mniejsze dokładnie niż te, które idą w główny cel. E, wcześniej zadawał pięćset sześćdziesiąt pięć procent obrażeń w cel, teraz zadaje pięćset sześćdziesiąt pięć procent obrażeń w cel i szybko licząc dwieście osiemdziesiąt dwa bodajże, pół i pół, e, będzie tutaj obrażeń pobliskie, mm, znaczy inaczej, sojuszników od naszego wybranego celu. Yy, I tutaj mamy, że wszystkie te efekty, które były w tym specu i tak zawarte, będą również aplikowane na, yy, na wszystkich, a nie tylko na cel. W sensie na te trzy karty, a nie tylko na cel.
E, wcześniej mieliśmy tutaj takie coś, że trucizna i minus piętnaście procent do generacji many, minus piętnaście procent dostajemy, dostawaliśmy w pierwszej turze, a w kolejnych minus dziesięć procent. Teraz już mamy ciągłą, ciągłe minus dziesięć procent do generacji many oraz oczywiście te trucie. Jeśli chodzi o inne buffy, to no dzięki za kredycik. Lila Rain, czyli ćma zielona. Oczywiście no, nie będę pokazywał wszystkich tych zdjęć. A nie ćma zielona, sorry, ćma, ćma fioletowa, ta dokładnie tutaj. Nie będę teraz pokazywał wszystkich tych zdjęć, kart. Widzicie je sobie właśnie w momencie oglądania te, te, tej, tej grafiki, więc bez sensu, żebym jeszcze pokazywał, jak one wyglądają w pełnej krasie. Lila Rain <clears throat> zwiększała życie o tysiąc trzysta, teraz będzie zwiększała o tysiąc pięćset. To, co wspomniałem na samym początku, relokacja statystyk, zabrano troszkę ataku Elenie, a dodano w obronę. I dlaczego uważam to za, za nerf? Dlatego, że Elena jest kartą, która zawsze miała bić, ma jakieś tam niewielkie, ale obrażenia i mieć mało defa, żeby kontratak był jak najbardziej efektywny. Teraz zrobili twórcy takie coś, że mniej jeszcze będzie biła z, ob-, z obrażeń ze swojego speca czy z klocka, ale będzie troszkę twardsza. Co za tym idzie? No dłużej wystoi, będziemy mieli większą szansę na to, że odpalimy tą wolną kartę, ale jeśli już ją odpalimy, to kontratak, który będziemy zadawali, będzie mm, niższy niż do tej pory, obrażenia z tego kontrataku. No bo kontratak wynika z, z, z procentu zadanych nam obrażeń. Jeśli mamy większego, większego, większego defa teraz, no to wiadomo, że te obrażenia będą wchodziły mniejsze. Rigard szklanka, dotyczy to Eleny w, w szkle, w kostiumie szkła, i Rigard w szklance również ma re-, relokację statystyk, dostaje mniejszy atak, a zwiększoną obronę, co dla mnie jest czymś oczywistym, że dobrze, że tak zrobili, no bo jest to karta typowo defensywna, często zresztą stawiana na tanka na różnych turniejach, więc wiadomo, że musi wystać jak najdłużej, żeby móc wyleczyć siebie i całą swoją drużynę. Jeśli chodzi o buffy, które są dane dla Hotmów, to jak zwykle jest to wielki żart. E, tak naprawdę na szkoda o tym gadać, ale jak już jest, no to powiedzmy. Grazul, bezpośrednie leczenie z dwudziestu dwóch na dwadzieścia, na dwadzieścia trzy procent. Nie wiem, co oni tam ćpają, że takie coś w ogóle wpadli na pomysł, żeby ten jeden procent dodać. Czyli jak teraz leczy za osiemset, powiedzmy, Mm, no to teraz, to będzie teraz leczyła sobie za osiemset, ile? osiem? osiemset, no coś koło tego. Także mam nadzieję, że te osiem życia uratują Wam kiedyś walkę, jeśli ktoś jeszcze Grazul używa. E, Grace również niezbyt spora zmiana, zwiększone tylko obrażenie o trzydzieści procent, Areak zwiększone o trzydzieści procent i Chloris bez-, bezpośrednie leczenie z sześćset na sześćset pięćdziesiąt, co też nie jest jakąś znaczącą zmianą, ale aczkolwiek ja teraz gram na niskich puszkach, żeby, e, sobie dostawać, znaczy żeby szybko robić sobie skrzynki wojen-, y, najazdowe, to, no to Chloris widzę prawie w każdym defie. E, czy to coś zmieni te pięćdziesiąt życia, że więcej wyge-, wygeneruje dla swojej drużyny? Pewnie nie. Aczkolwiek no to już jest bardziej sensowne niż jeden procent u Grazul. E, no szkoda, szkoda, że te hotmy są tak zaniedbywane, że, że nie dają im wzrostu statystyk albo chociaż kostiumów, które by mogły te statystyki podbić, no bo tak naprawdę z każdym rokiem te karty są coraz mniej grywalne, a zwiększanie im, e, no, obrażeń czy, czy leczenia o kilka procent tego niestety nie zmieni. E, to tyle w tym odcinku. Jutro, jutro jeszcze, jeszcze pojawi się odcinek, e, z przecieków z bety. Zapraszam na ten odcinek, bo będę tam pokazywał nową wyspę. Znaczy wyspa jest w sumie identyczna, tylko zasady jej grania są teraz trudniejsze. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.